Masz dobre życie, a mimo to czujesz napięcie. Jakbyś był cały czas gotowy do obrony, chociaż nic realnie ci nie zagraża. Śpisz, pracujesz, rozmawiasz, ale w środku jesteś napięty, nieobecny, jakby coś cały czas wisiało w powietrzu. To może być tryb przetrwania. Stan, w którym nie żyjesz, tylko funkcjonujesz. I możesz tak trwać latami, nawet nie wiedząc, że coś jest nie tak. W tym filmie pokażę Ci sześć kroków, które pomogą Ci wyjść z tego stanu. Delikatnie, codziennie, z szacunkiem do siebie. Nie po to, żeby stać się kimś innym, ale żeby wrócić do siebie. Witaj na kanale Psychologia Obfitości. Tu nie uczymy, jak być lepszym. Tu uczymy, jak być prawdziwym. Krok pierwszy. Rozpoznaj, że przetrwanie to nie życie. Czasem dzieje się to zupełnie niezauważalnie. Budzisz się i od razu masz w głowie listę rzeczy do ogarnięcia. Pranie, mail, śniadanie, z kimś się trzeba skontaktować, coś zapłacić. W ciągu pięciu minut od przebudzenia już czujesz napięcie, ale mówisz sobie, tak wygląda dorosłość. Jesteś obecna, ale nieobecna. Działa ciało, myśli, ręce, ale nie czujesz. Nie zatrzymujesz się, nie oddychasz naprawdę i kiedy masz chwilę wolnego, czujesz pustkę albo winę, że nic nie robisz. Albo inna sytuacja. Ktoś cię o coś prosi. Nie masz przestrzeni, jesteś zmęczona, ale i tak się zgadzasz, bo przecież nie wypada. A potem masz do siebie żal i złość, którą dusisz. Albo siedzisz przy stole z rodziną, powinnaś czuć się dobrze, jest cicho, spokojnie, a jednak twoje ciało jest napięte. Czekasz, sama nie wiesz na co, jakby coś miało się za chwilę wydarzyć. To są symptomy przetrwania. Nie dlatego, że coś teraz ci zagraża, tylko dlatego, że twój system nerwowy nadal myśli, że musi być w gotowości. Tryb przetrwania to nie tylko trauma, to lata niepokoju, przeciążenia, tłumienia emocji, braku przestrzeni dla siebie. I pierwszym krokiem, żeby to zmienić, jest rozpoznanie, że to, co nazywasz codziennością, nie musi tak wyglądać. Rozpoznanie nie naprawia wszystkiego, ale zmienia coś fundamentalnego. Przestajesz się obwiniać i zaczynasz rozumieć, dlaczego jest ci trudno. Znasz to z siebie. Takie życie na zewnątrz, dobrze ogarnięte, ale w środku bez koloru. Jeśli tak, to już jest pierwszy sygnał, że wracasz do siebie. Krok drugi. Zatrzymaj się. Nie chodzi o to, żeby rzucać wszystko i wyjeżdżać w Bieszczady.
Chodzi o mikrozatrzymania, drobne momenty w ciągu dnia, kiedy robisz coś zupełnie innego, niż zwykle robisz w trybie przetrwania. Nie reagujesz automatycznie, nie odpisujesz od razu, nie wpadasz w tryb ogarniam, tylko zatrzymujesz się. Wyobraź sobie, ktoś ci pisze z pretensją. Zamiast od razu się tłumaczyć, bierzesz trzy oddechy i nic nie robisz. Jesteś w napiętej sytuacji. Dziecko krzyczy, ktoś coś od ciebie chce i nagle stoisz w miejscu, chwytasz się za nadgarstek i mówisz sobie w myślach: jestem tu. Albo siedzisz z kawą i przez czterdzieści sekund nic nie skrolujesz, patrzysz przez okno i nic nie musisz. To są właśnie te małe akty odwagi, wyjścia z trybu automatycznego działania. Bo przetrwanie działa jak pęd. Wstajesz i biegniesz, a zatrzymanie to sprzeciw wobec tego pędu. Silny umysł to nie ten, który robi więcej. To ten, który potrafi zrobić pauzę. Znasz to z siebie? Te dni, kiedy jesteś cały czas w biegu, ale wieczorem nie potrafisz powiedzieć, co właściwie przeżyłaś? Zatrzymanie nie sprawi, że wszystko się odmieni, ale da ci mikrosekundę, w której przestajesz być reakcją, a zaczynasz być obecnością. I jeśli czujesz, że to właśnie teraz cię dotyka, napisz w komentarzu jedno słowo: pauza. Nie dla algorytmu, dla siebie. Bo może właśnie tej pauzy nigdy nie pozwoliłaś sobie zrobić. Krok trzeci. Wracaj do ciała. Tryb przetrwania mieszka w ciele, w napiętych barkach, w szczęce, która nie może się rozluźnić, w oddechu, który jest płytki i szybki, w tym, że nie czujesz głodu, albo wręcz przeciwnie, jesz, żeby nie czuć. Przez lata uczyłaś się ufać głowie, być logiczna, rozsądna, ogarnięta, ale twoje ciało było tam, gdzie emocje. I kiedy odcięłaś się od emocji, odcięłaś się też od ciała, a ciało pamięta i mówi, tylko szeptem. Wracanie do ciała nie oznacza jogi czy biegania, choć to może pomóc. Chodzi o coś prostszego. Czujesz napięcie? Połóż rękę na brzuchu i poczuj, jak oddychasz. Masz trudny moment? Usiądź na podłodze, ziemia zawsze uziemia. W ciągu dnia zatrzymaj się na piętnaście sekund i zeskanuj swoje ciało. Co teraz czuję w klatce piersiowej? Czy moje dłonie są zimne? Czy stopy dotykają podłogi? To są małe gesty, które przywracają cię do siebie, do miejsca, w którym dzieje się wszystko.
Do tu i teraz. Znasz to z siebie? Te momenty, kiedy jesteś tak bardzo w głowie, że nawet nie czujesz, jak bardzo jesteś spięta? Jakbyś zapomniała, że masz ciało, które coś przeżywa? To nie muszą być wielkie rytuały. Czasem wystarczy jedno – wróć do ciała, a ciało pomoże ci wrócić do siebie. Krok czwarty. Zamień muszę na chcę albo potrzebuję. Muszę wstać wcześniej. Muszę być spokojna. Muszę lepiej się zorganizować. Muszę się ogarnąć. Muszę, bo kto inny to zrobi. Brzmi znajomo? W trybie przetrwania język wewnętrzny brzmi jak rozkaz, jakbyś całe życie była w wojsku i musiała natychmiast reagować na każde polecenie. Ale muszę to słowo, które zakłada, że jesteś zmuszana, że nie masz wyboru, że wszystko, co robisz, robisz ze strachu, nie z wolności. Silni ludzie też mają obowiązki, ale wiedzą, że sposób, w jaki do nich mówią, ma znaczenie. Zamiast muszę wstać, chcę mieć spokojny początek dnia. Zamiast muszę ćwiczyć, potrzebuję poczuć swoje ciało. Zamiast muszę nie płakać, chcę być ze sobą w tym, co czuję. To nie jest semantyka, to jest psychologia. Twój mózg reaguje na twój własny język, a jeśli stale go tresujesz, zamiast wspierać, nic dziwnego, że jesteś zmęczona. Znasz to z siebie? Masz taki wewnętrzny głos, który nigdy nie pyta cię, czego chcesz, tylko mówi, co musisz. Spróbuj dziś zauważyć chociaż jedno muszę i zamień je. Dla eksperymentu, dla siebie. A jeśli chcesz, napisz w komentarzu zamieniam muszę na i dopisz swoje własne zdanie, bo może ta jedna zmiana języka stanie się twoją pierwszą nową narracją. Krok piąty. Daj sobie zgodę, żeby nie ogarniać wszystkiego od razu. W trybie przetrwania każdy problem to alarm, każde niedokończone zadanie, każde nieporozumienie, każdy bałagan emocjonalny wywołuje napięcie, bo system nerwowy mówi, jeśli tego nie naprawisz teraz, stanie się coś złego. I wtedy zaczynasz działać jak na autopilocie. Sprzątasz, piszesz, dzwonisz, tłumaczysz się, analizujesz, przewidujesz. Wszystko po to, żeby odzyskać kontrolę. Ale nie odzyskujesz. Jedyne, co zyskujesz, to jeszcze większe zmęczenie. A przecież nie wszystko musi być domknięte w tym tygodniu. Nie każda trudność musi być od razu rozwiązana. Nie każda emocja musi być zrozumiana teraz. Czasem największym aktem odwagi jest powiedzenie sobie, to może poczekać, ja też jestem ważna. Znasz to z siebie? Te dni, kiedy czujesz się winna, bo nie załatwiłaś wszystkiego z listy? Albo złość, że coś się sypie, a ty nie masz już siły tego naprawiać? To znak, nie słabości, tylko tego, że nadszedł moment, w którym możesz przestać być strażakiem i zacząć być człowiekiem.
Krok szósty. Znajdź rytuały kontaktu ze sobą. Nie chodzi o to, żeby nagle medytować godzinę dziennie, pić smoothie z maka i prowadzić dziennik afirmacji. Chodzi o coś cichszego, bardziej twojego. Coś, co nie służy produktywności, co nie ma celu, co nie musi działać. Może to będzie spacer bez słuchawek, tylko z własnym oddechem. Może zapach kawy wypitej w ciszy, bez scrollowania, bez mówienia, bez rozpraszaczy. Może wieczorne pytanie do siebie, jak się dziś mam, i szczera odpowiedź, nawet jeśli brzmi, nie wiem. Rytuał to niepowtarzalna czynność, to obecność, to twoje osobiste jestem. Tryb przetrwania uczy cię zapominać o sobie. Rytuał cię do ciebie przywraca. I nie chodzi o to, by robić to idealnie. Chodzi o to, by robić to z intencją, nie z przymusu. Znasz to z siebie? Masz coś takiego, co kiedyś cię koiło, ale z braku czasu po prostu zniknęło. Może pora to odzyskać, nawet jeśli tylko na pięć minut dziennie. Bo jeśli nie masz momentu, w którym naprawdę jesteś ze sobą, nie zauważysz, że właśnie zaczęłaś wracać do życia. Jeśli dotrwałeś do końca tego filmu, to znaczy, że coś w tobie zaczęło się już ruszać. I może to jeszcze nie jest rewolucja, ale to już nie jest przetrwanie. Bo powrót do siebie nie dzieje się przez wielkie decyzje. On dzieje się w małych gestach, w pauzie, w cichym nie muszę, w oddechu, który nie musi niczego udowadniać. Te sześć kroków, które dziś poznałeś, to nie terapia, ale mogą być twoim początkiem, twoim znakiem, że nie musisz już dłużej być gotowy do walki. I jeśli czujesz, że coś w tym było twoje, napisz w komentarzu wracam. Tylko tyle, nic więcej. Bo czasem wystarczy jedno słowo, by w głowie zrobiło się miejsce na spokój. Jeśli chcesz iść dalej, subskrybuj ten kanał. Bo psychologia obfitości to nie tylko treść. To przestrzeń, w której możesz być. Nie dla innych, dla siebie. A jeśli jesteś gotowy zrobić kolejny krok, zapraszam cię do następnego filmu. dziesięć znaków, że on cię nigdy nie kochał. Jak rozpoznać fałszywą miłość. Bo czasem przestajemy przetrwać dopiero wtedy, gdy zaczynamy widzieć prawdę nie tylko o sobie, ale też o relacjach, które nas karmią albo wyczerpują. Dziękuję, że jesteś. Wracaj powoli, ale wracaj naprawdę.